To jest coś niesamowitego. Będziemy całować ten krzyż, uznając w ten sposób, że to jest prawda. Że w tym krzyżu mojego życia, nawet jak nie rozumiem do końca, jest obecny Chrystus w sposób tajemniczy. I że ten krzyż prowadzi do zbawienia. Ale bez tego pocałunku nie będziemy mogli świętować Wielkiej Nocy. Bracia i siostry, spotkamy się już na trzecim dniu naszej rekolekcji. I trzeci dzień siedzimy u stóp Jezusa w świątyni jerozolimskiej. Mówiliśmy już od pierwszego dnia, dla tych, co byli też w niedzielę, że Jezus się znajduje w tej świątyni pod portikiem Salomona. Wtedy, kiedy się zaczyna jeden z największych świąt żydowskich, święta Sukkot. I wtedy, o tym mówiliśmy pierwszego dnia, spotyka tą kobietę pochwyconą na cudzołóstwie. I tą kobietą, mówiliśmy, jesteśmy my, ja i ty. My jesteśmy tą kobietą, którą pochwycono na cudzołóstwie, pełny naszych grzechów. I wtedy spotkanie z Chrystusem odbywa się w sposób zaskakujący. Za grzechy, mówi prawo, mówią faryzeusze, trzeba zapłacić śmiercią. A Chrystus nic nie mówi, tylko pokazuje nam nowość, coś nowego. Jakaś nowa droga w pustyni, jak mówiło pierwsze czytanie w niedzieli, się tworzy. Bóg jest miłością i kocha nas mimo naszych grzechów, taki, jakimi jesteśmy. Coś niesamowitego. Nikt nie kocha nas takich, jakimi jesteśmy. Tacy nie do zniesienia wiele razy. Nikt nas nie znosi w ten sposób. Tylko On. I kobieta ta, jak każdy z nas, jak katechumen, który za chwilę będzie ochrzczony, doświadczał obecności Boga, że On jest miłosiernym i doświadczył miłosierdzia. Mówiliśmy, czyli nowe stworzenie, rodzi się na nowo, jako nowy człowiek. Znakiem, mówiliśmy, tego nowego stworzenia jest ta biała szata.
Wiemy, jak nasi bracia i siostry, które nie wierzą w Boga, wiele razy traktują krzyż i to nas boli zawsze. Ale wyobraźcie sobie, że w dziewiętnastym wieku znaleźli w, w takim pagórku w Rzymie, na Palatino, to jest taka część Rzymu, znaleźli graffiti Aleksamonesa. To są graffiti, czyli taki rysuneczek na ścianie, na wyryty, pewnie to zrobili młodzi ludzie, gdzie na tym, na tym rysunku jest przedstawiony, przedstawia ukrzyżowanego człowieka, który ma głowę osła. I na dole rysowali modlącego się człowieka do tego osła i jest napisane Alexamenos sebete theon po grecku, czyli Alexamenos czci swego Boga. Alexamenos był jeden z nas. Był jeden z naszych braci w wierze.
którego inni się śmiali z niego, drwili, że on klęka przed krzyżem. I tak drwili z niego, że postawili tego Pana na krzyżu z głową osła. Drugi wiek. Więc wy, wy widzicie, jak to jest aktualne też dzisiaj. Bo rzeczywiście ten, ten znak jest nie do przyjęcia dla, dla, dla pogan. My przed Wigilią Paschalną, Wielkim Piątek, w każdym kościele zrobimy, w tym kościele również, zrobicie coś gorszącego. Obrzęd niesamowity. Będziemy, posłuchawszy męki pańskiej, będziemy klękać przed tym krzyżem i całować go. To jest obrzęd niesamowity, jeżeli to zrobimy świadomie. Bo krzyż ten jest znakiem te wszystkie krzyże, te wszystkie rzeczy, które my do końca nie rozumiemy, te, te cierpienia, to, co nas niszczy w naszym życiu, tej choroby, tej nieporozumienia z mężem, z żoną, problem w pracy i tak dalej, i tak dalej, te krzyże, te problemy, które mamy. I my wobec tych problemów, wobec tych krzyży nie przeklinamy Boga. Nie mówimy, że jemu się nie udało. Nie przeklinamy, tylko klękamy i całujemy to. Rozumiecie, co będziemy robić? To jest coś niesamowitego. Będziemy całować ten krzyż. Uznając w ten sposób, że to jest prawda. Że w tym krzyżu mojego życia, nawet jak nie rozumiem do końca, jest obecny Chrystus w sposób tajemniczy. I że ten krzyż prowadzi do zbawienia. Coś niesamowitego. Ale bez tego pocałunku nie będziemy mogli świętować Wielkiej Nocy. Jak nie pocałujemy krzyż, nie będziemy mogli doświadczać zmartwychwstania Chrystusa. Będziemy ciągle ludźmi, którzy żyją tylko na tej ziemi, patrzą tylko na ziemię. Pocałować krzyż otwiera nam niebo. Jest tak winda do nieba. I wtedy tak możemy przejść do Wielkiej Nocy, doświadczać to zmartwychwstanie Chrystusa. I to jest ta część tego nawrócenia, które mamy dokonać. Dla poganina, który właśnie się przygotował do chrztu, ta katecheza o krzyżu był czymś nie do przyjęcia. Jemu się otwierały oczy. Nigdy nie słyszał czegoś takiego, że Bóg umiera na krzyżu? Jak złoczyńca? Coś niesamowitego. Do tego stopnia nas kochał. I dlatego, bracia i siostry, na tym polega to nawrócenie. W Biblii mamy dwa słowa w Nowym Testamencie i Starym, dwa słowa, które określają to słowo nawrócenie. W Nowym Testamencie, myślę, że słyszeliśmy wiele razy, jest to słowo metanoia, oznacza zmiana nus, naszego sposobu myślenia.
Właśnie dlatego, że ten, to słowo, które otrzymujemy, powoduje, że zaczynamy zmienić nasz sposób myślenia. Już nie z tego sposobu myślenia, co mieliśmy przed chrztem, jako poganie, czyli że wszystko musimy jak najba- żyć dla siebie, jak najbardziej gromadzić, bo umieramy, prawda? Do innego sposobu myślenia. Czyli my już nie umieramy, będziemy żyć na wieki. I dlatego możemy tutaj oddawać swoje życie. I, tu, i ten, ta zmiana sposobu myślenia też się przejawia tym, że nazywamy Boga Ojcem. Też było coś nie do przyjęcia dla Żydów. Wiecie, że Żydzi tylko raz w roku, podczas święta Jom Kippur na początku września, raz w roku arcykapłan mógł wejść do tej komnaty najbardziej ukrytej świątyni Opatrzności, świątyni, Opatrzności, świątyni jerozolimskiej, tam gdzie był schowany, schowana była Arka Przymierza. I tylko raz w ciągu roku mógł wypowiedzieć imię Boże. Wyobraźcie sobie, co to oznaczało dla nich nazywać Bogiem Ojcem, Boga Ojcem. To coś niesamowitego, bo oznaczało mieć relacje bliskie, bliskie relacje z tym Bogiem. I to jest ta nowość, którą przynosi Chrystus. Bóg jest bliski nas, jest naszym Ojcem. Dlatego ci poganie, którzy otrzymali chrzest, na końcu otrzymywali, tak się mówiło, wrę-, biskup wręczał im modlitwę Ojcze Nasz. I oni wtedy pierwszy raz mogli powiedzieć do Boga Ojca, Oj, Ojcze, Abba. Ja pamiętam, jak byłem w Estonii na misji, w Tartu, to takie miastko w środku Estonii, tam jest dużo ateistów. I pamiętam, jak w kościele parafialnym była grupa ludzi, która się przygotowała do chrztu, dorośli, którzy rodzili się w rodzinach ateistycznych, więc, ale odkryli wiarę jako dorośli i przygotowali się do chrztu. I oni siedzieli z nami do Ewangelii, a później po Ewangelii wychodzili z katechetą, który z nim miał takie wykłady katechetyczne w salce, ale oni nie mogli być na Eucharystii. Jeszcze nie mogli powiedzieć Ojcze Nasz. Dopiero po chrzcie. I ja pamiętam, jak oni byli, zostali już ochrzczeni, jak uczestniczyli na tej pierwszej swojej mszy świętej. To było coś dla nich niesamowitego. Mógł uczestniczyć na mszy świętej. Ja patrzyłem na ich oczy, na ich zaangażowanie, jak siedzieli na tej mszy. Dla nich było wszystko nowe, że mogli powiedzieć Ojcze, że mogli uczestniczyć w Komunii Świętej. Dla nich było coś niesamowitego. Pomyślałem sobie, gdyby ja miałem dziesięć procent tego zachwytu, tego, tego napięcia podczas Eucharystii, jak oni mają. My, którzy, ja którzy chodzę na mszę od dziecka, wiele razy traktujemy mszę świętą, prawda, jak kolejne spotkanie.
Ten zachwyt tych ludzi to było coś niesamowitego dla mnie. Bo właśnie oni pierwszy raz uczestniczyli, mieli tą metanoję, zmienili sposób myślenia i pierwszy raz uczestniczyli w Eucharystii. Eucharystia, która jest błogosławieństwem. Eucharystia, dlatego dopiero po chrzcie mogli uczestniczyć, bo Eucharystia oznacza błogosławić Boga za wszystko, co uczynił w moim życiu. Za wszystko. I to jest naprawdę poważna rzecz. Bo my dziękujemy Bogu za różne rzeczy, ale za niektóre to naprawdę Jemu się nie udało. Nie? Ile razy tak myślimy? Eucharystia oznacza dziękować za wszystko. Więc widzicie, że to nie jest przymus moralny, że musisz dziękować. Niemożliwe. To jest prezent, jest darem, który otrzymujemy w Duchu Świętym. Na początku modlitwy eucharystycznej ksiądz powie: godny, zaprawdę, godny to i sprawiedliwy, słuszny i zbawienny, abyśmy Tobie składali dziękczynienie, Ojcze, i tak dalej, i tak dalej. To jest zaprawdę godne to, słuszne i zbawienne. Czyli naj, najbardziej słuszna rzecz, co możemy robić i co nas zbawia, jest dziękować Bogu i Jego chwalić. Żeby dojść do tego stopnia, to trzeba być ochrzczony. Czyli trzeba naprawdę przejść przez miłosierdzie Bożego, przez tego oświecenia i przez tego nawrócenia. Inaczej nie damy rady. Dlatego znakiem tego nawrócenia jest woda, która nas oczyszcza podczas chrztu. I dlatego wiecie, że w niedzielach do Pięćdziesiątnicy zamiast aktu pokutnego będziemy pokropieni wodą. To samo jak na Wigilii Paschalnej, będziemy pokropieni wodą święconą z, ze sadzawki chrzcielnej. Właśnie, żeby przypominać sobie tej wody, która nas obmyła. I dlatego też trzecie czytanie, pamiętajcie, pamiętacie na pewno, podczas Wigilii Paschalnej jest to czytanie, jak Izraelici dochodzą do Morza Czerwonego i oczywiście się buntują, bo jakby inaczej. Więc i później, co mówi Pan Bóg do Mojżesza, wstaw kij do wody, woda się otwiera, przechodzą Izraelici, przechodzą Egipcjanie, zamyka się morze i Egipcjanie umierają. To jest to czytanie wyjścia z Egiptu. I później mówi słowo na końcu jedno zdanie, może zwrócić uwagę w te, podczas tej Wigilii Paschalnej tego roku. Mówi, e, Izraelici widzieli Egipcjan martwych na brzegu morza. Nie ocaliło się ani jednego. I to samo jak to czytanie dzisiejsze. Jak patrzymy tylko z punktu widzenia historycznego, bo są przerażeni, ale miłosierny Pan Bóg. Ale to jest o wiele więcej. To jest mowa o nas. Bo ci Egipcjanie, którzy umarli w wodzie, to są znaki naszych grzechów, naszego starego człowieka, który umarł i który zostawiliśmy w wodzie. Jak mówiliśmy w niedzielę o tym kamieniu, prawda, który czarny, który był na tym basenie chrzcielnym. Nie zostało ani jednego. To oby to było nasze doświadczenie rzeczywiście tej, tej wielkiej, tej wielkiej nocy w tym roku. I drugie słowo, i kończę, które używa Stary Testament, żeby mówić o, o nawróceniu, jest teshuwa, które oznacza powrót. I mówią rabbini, że Pan Bóg, kiedy stworzył świat, postawił świat na kolumnie, a tą kolumną się nazywa teshuwa, czyli powrót. I to też jest prawda o nas. Jeżeli my istniejemy, jest tylko dzięki temu, że zawsze mamy szansę powrotu. Że trzyma nasz świat ta kolumna powrotu, ta kolumna teshuwa, ta kolumna nawrócenia. Dlatego, bracia i siostry, z tego powodu Kościół nam daje Wielki Post. Z tego powodu, jak mówił ksiądz Janusz na początku, nam daje tą szansę, czy rekolekcję, czy żeby się przygotować do Triduum Paschalnego, żebyśmy mogli naprawdę świadomie, dobrowolnie w tym roku całować ten krzyż, mimo wszystko. Żebyśmy mogli naprawdę z tą świecą zapaloną podczas Wigilii Paschalnej pamiętać o tym, że zostaliśmy oświeceni, że mamy światło na nasze życie. Żebyśmy pokropieni wodą mogli pamiętać, że jesteśmy częścią tego nawrócenia, że nawet jak nie potrafimy, nie damy rady, ale chcemy żyć jak On. Chcielibyśmy kochać drugiego człowieka. Chcielibyśmy naprawdę, żeby w naszej rodzinie była miłość. Chcielibyśmy naprawdę, bo głęboko czujemy, że, że to jest prawdą, tylko że nie dajemy rady tego zrobić. I dlatego potrzebujemy Jego Ducha, potrzebujemy sakramentu, Słowa Bożego. Dlatego zachęcam siebie i was, żeby w tym ostatnim czasie Wielkiego Postu był takim intensywnym czasem przygotowania się duchowego. Wiem, że szczególnie mamy i, i dziewczyny mają dużo do roboty w domu. Są bardzo piękne te święta wielkanocne polskie, mi się bardzo podobają. We Włoszech też mamy inne tradycje, ale to nie czas opowiadać. Ale jest bardzo dużo przygotowań różnych, prawda? Sprzątanie, niesprzątanie i tak dalej. Ale żebyśmy nie tracili z oczu to, co najważniejsze. W przygotowaniu e, obiadów, przyjęciu teściowej, prawda? Więc żeby to wszystko nas nie ro-, rozproszyło. Żeby najważniejsze zostało to, że przygotujemy się do, do centrum naszego życia duchowego. Dlatego życzę sobie i wam, żeby te święta Wielkanocne były też święta rzeczywiście błogosławione. Amen.